Tak jak obiecaliśmy, będziemy teraz oklejać samochód taśmą friza i zobaczymy, ile nam wyjdzie, czy nam starczy tej taśmy, czy nam nie starczy tej taśmy. Ogólnie mam 5 rolek, jedną niepełną, bo coś wykorzystałem trochę. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Znaczy w teorii oni mają niby to samo, tylko jedna jest lepszego standardu i ta lepszego standardu się tak nie wiesza.
Mhm. No co, malutki kotku.
Kurde, no.
Wygląda teraz świątecznie.
Jak prezent, ale taka fala nam wyszła, nie?
To mogę zrobić to nad kole, co tu tam jest, albo z przodu ten zderzak.
No to chyba nad kole, nie? Mi się wydaje. Jak uważasz?
No nie wiem, nie wiem, to wszystko jedno.
No ktoś na jednym będzie. A teraz by mi gościu zadzwonił, że odkupi ten samochód z powrotem. Ale były jaja.
Ktoś mi powiedział, że za 3000 też może go kupić. Bo już jest po małym
Powiem, panie, ja już tu tyle w niego włożyłem.
odświeżeniu.
Dobra, słuchajcie, już jest dosyć ciemno, ale okleiliśmy samochód, jak widzicie, tak wygląda. Brakło nam taśmy na praktycznie cały ten bok. Postaram się jeszcze oczywiście ją ogarnąć. No ale jak widzicie, Lux Torpeda jest. Fura. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda. W realu to <laughs> wygląda, wydaje mi się, o wiele lepiej. Tutaj to jest po prostu taki czerwony i na pewno wygląda o wiele ciekawiej niż szary Ford Ka, także bardzo ciekawa rzecz. Tutaj patrzcie, <laughs> jak kluczyk zrobiony. Praktycznie nie widać dziurki. No cóż, klamka czarna, więc fajnie też to wygląda. Na dachu będzie jeszcze plakat friza, który jest w środku, ale no niestety brakło tej taśmy, więc postaram się domówić. Problem jest taki, że jej nie ma na sklepie, tylko że ostatnio jakby jej nie było, to gdy napisałem po prostu do sklepu, czy da radę jakąś dorzucić, to po prostu mi dorzucili, więc bardzo fajnie z ich strony. Mam nadzieję, że tym razem też się uda tak ogarnąć. No i będziemy oklejać dalej. Kurde, ale fajnie to wygląda, naprawdę. Mega. Zostawcie łapę za to, bo naprawdę pokczamp.
Je, ekipa to nosi. I zostały takie taśmy. To w sumie możemy wrzucić do auta już. Bo jeszcze na dachu będzie plakat Friza, tylko że na razie jakby nie chcemy tego robić, bo jakby padało, to może przemoknąć. Więc zrobimy to jutro. Dobra. Trzeba odstawić furę. To jest zamknięte. To odpalimy. Co? To taki dziwny. Niestety nie pokażę wam obrotów, bo nie ma obrotomierza. Ale widzicie, chodzi jak szczała. Siemano, z tej strony Buzkaa. Jak widzieliście, udało wam się dobić 2000 łapek pod poprzednim filmem. Dlatego jedziemy właśnie do Krakowa pod chatę Friza. Mamy 30 km około do celu, także już powoli się zbliżamy. Na dachu będzie jeszcze przyklejony plakat Friza i zobaczycie finalnie, jak wygląda auto, bo z jednej strony jest oklejone ono taśmą szarą, a z drugiej czerwoną, ponieważ już nie da się kupić tej czerwonej i dostałem wiadomość, że już nie będzie w przyszłości, znaczy w przyszłości, w najbliższym czasie po prostu dropów tej czerwonej taśmy. Dlatego też no, musiałem kupić szarą i okleić to szarą. I no jedziemy pod ten dom, pod dom ekipy. Oczywiście nie będziemy tam wołać żadnego Friza czy innych osób, nawet jeżeli ktoś tam będzie, to nie będziemy im przeszkadzać, bo no, trzeba troszeczkę szanować ich prywatne życie też. I po prostu tutaj nam chodzi bardziej o symbol domu ekipy niż po prostu o Friza, tak, bo no, nie jedziemy tam się z nimi spotkać, ja ich nie znam, oni mnie też nie znają, ale po prostu tak, no taki był film, nie, żeby nie być gołosłownym, no to po prostu jedziemy i do zobaczenia na miejscu.
Mogli płot mniejszy sobie zrobić. Mogli płot mniejszy zrobić.
Patrz, kamery to mają nawet.
Widzicie?
Dobra, co, szybka, szybka nagrywka i uciekamy, nie? Chyba. Dobra, słuchajcie, udało nam się dojechać. Zobaczcie, jak wygląda nasza fura. W ten sposób. Jeszcze na dachu będzie piękny plakat, którego pewnie nie widać. No dobra, chyba widać wszystko, nie? Teraz pokażemy piękny dom, pod który przyjechaliśmy, dom ekipy. Zaraz oczywiście uciekamy stąd. No i cóż, udało nam się dojechać. Cel wykonany.
O kurde.
I z tyłu jeszcze masz ten znaczek.
Ale ładnie, kurczę. Wszystko ten.